Jak tam w tym macie, w tym domku? A pokaż, co tam masz.
Mama, to jestem kona.
Teraz... Okej, masz.
Oliwia wymyśliła, że będzie miała challenge 24 godziny w namiocie z Amelią, tak? I nie wychodzicie z namiotu przez 24 godziny?
A jak wyjdziemy?
No, nie wychodzicie?
Jak wyjdziemy?
Siedzicie tam cały dzień, jecie śniadanie, obiad i kolację? Tak? I śpicie tam?
Aha.
Potrzebujecie?
Talerzyki.
Talerzyki? A co będziecie jeść? Bierzemy talerze. Niech sobie tu. Okej, dam wam wszystkie.
Talerzyki.
Niesiemy talerze, proszę bardzo. Idą kubki i talerze dla was do waszego namiotu na wasz challenge. Tu mamy zestaw sztućcy. Dla was idzie.
O, kubki.
Proszę bardzo, macie zestaw do jedzenia, proszę bardzo.
Wow, jestem widziele.
Weź wszystko sobie do waszego namiotu, weźcie sobie wszystko, bo będzie wam potrzebne na cały dzień.
Wow, dziękuję.
Proszę bardzo. Jecie śniadanko.
Mamy jedną wodę też.
Macie chrupki.
Mamy wodę tutaj na namiocie.
Tu macie wodę.
Mamy jeszcze kubki.
Mamy cukierki jeszcze na boku.
Mamy jeszcze kubki.
Macie chrupki, cukierki. Co będziecie robić cały dzień w tym namiocie?
Niby nie wiem, ale mogę malować potem to.
No właśnie. Malować możesz? Masz tam jakieś karteczki.
Niby jak kamerkę maluję, to mam kilka. To mogę zmazać potem moje.
Aha. Co
Wiatrak.
Możemy tak robić, żeby było ładnie.
to jest? Wiatraczek? Aha, gdzie za ciepło.
Mamy resztę miśki na mamie.
Mhm. I miśki będziecie bawić cały dzień miśkami?
Ale niby mamy koc na dole, widzicie, jak widzicie.
I kocyk. No dobra, może tak być. Zobaczymy, czy wytrzymacie cały dzień tam.
Ja wytrzymam.
No się okaże, a ty, Amelia, wytrzymasz tam? Cały dzień i całą noc?
Mhm.
Czycie w namiocie?
Ale jak my mamy się wykąpać?
No o, właśnie. Dam wam chusteczki Mai. <laughs> Wytrzecie się Mai chusteczkami. Tak może być, Amelia?
Tak.
Tak? I zęby wam przyniosę też. Umyjecie zęby. W namiocie? Tak? Co, minęło kilka godzin i co? Nudzi wam się trochę, co? Co dać ci? Chcecie coś pomalować? Te malowanki chcecie? Pomalować trochę. Jedzie, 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 jedzie. O, co to jest, Amelia? Pokaż.
Tu mamy to mam, ale tu nie mam kumki.
O! Ojej, gumka zniknęła?
No i ją blała.
O, Oliwia, czemu ją zabrałaś?
Jest w namiocie.
No nieźle.
Ale to ona jest.
No zaraz znajdziemy. A na czym będziecie malować? Książeczki idą. Ojej, przepraszam.
Ja mam to.
Masz to.
Mazaki.
To siedzieć i malować w namiocie.
A ja
Bo już powoli się zaczyna ściemniać. Amelia już ścina, obiadek je.
Śmieci proszę.
O, dzięki.
Teraz my mówimy, co chcemy, bo nie możemy wychodzić z namiotu, haha.
No nie, macie taki challenge. 24 godziny w namiocie. Koniec, nie ma wychodzenia. Gdzie cisza i spokój w domu.
Wow.
Czas na przekąskę jakieś teraz? Wow, dobra, Oliwia ci...
Ale ja chcę wam zrobić niespodziankę.
Uwaga, uszy zatykać, Amelia. Ale strzeliłaś, Oliwia. Już po wszystkim, Amelia. Niedługo się ściemni, pójdziecie się kąpać. Znaczy pójdziecie zęby myć.
To będę mi spać.
Założyć piżamę i tam będziecie spać. Tak. Cześć, halo, a gdzie są nasze małe dziewczynki? Gdzie one się chowają? <gasps> Cześć! A może czas najwyższy kąpać się i spać?
Nie.
Tak, już chyba skończy wam się challenge, co?
Nie. Nie skończy. Bo trzeba spać i w namiocie.
Będziecie spać na namiocie? Tam piżamy. Łapię ten czyje piżamę.
A my...
Ready, steady, go! Złapana. Teraz następna piżama. Ready, steady, go! Następna.
Łapię.
Amelki, ready, steady, go! Udało się. Następna. Ready, steady, go! Zamykać drzwi i przebierać się. Zamykać.
I otworzymy jak skończymy.
Szybciutko. Okej.
Otworzymy jak skończymy
Musimy
Dobra.
ubierać.
Dobrze. Jak tam, przebrałyście się już do piżamy?
Tak?
Halo? Pokażcie mi się.
Ja mam mieszkanie.
Nie wychodzić z namiotu, bo challenge przepadnie. <gasps> Ale macie ładny piżam.
Ja mam mieszkanie. Ja mam tu sky i tu sky.
A ty, Oliwka, co masz?
Bibo sky.
Ja
I sky, i sky, i sky.
Bibo sky.
Ty lubisz ten ice sky swój, co?
Nada. Mój jest.
Tak, twój jest sky, nikomu nie oddasz. Nie. Tak zrobimy?
śmieję się!
Dobra.
Śmieję się?
Się!
Śmieję się? Śmieję się?
Debil się śmieje!
<laughs> Maja się śmieje.
Śmieję się?
No, Maja się śmieje.
Śmieję się? Śmieję się?
To zęby myć na mycie? Myjecie zęby, dacie radę umyć?
Ale musimy pukać, będziemy chyba...
No to miskę tata wam podtrzyma i będziecie pukać. Tak? Może być?
I na mój płyn. Miskę trzymać, aby pukaliśmy.
Tata przyniesie szczoteczki, pasty i miskę do pukania, kubeczki.
Ale jak to przyniesiemy?
Tata tu przyniesie wam. O, tata przyniósł kubki.
Musisz nam miskę dać, żeby tam pluć.
No, miskę, szczoteczki, kubeczki z wodą. Kto ma jaki? O, tak jak piżamy pasują. O, zobaczcie.
O, takie same jak
Ale Amelka ma, nie ma Skaja.
Tak, Amelka ma maska.
Ma Skaja tutaj.
No.
A ja mam.
takie same pieski.
Tak.
I pieski, i tu są
Nie mam takiej samej lalki, ale mam daleko.
Ale masz też Lola, no.
i tu są, to jest.
Pokazać wam jakiś piesek, co mamy w tym namiocie. To muszę go najpierw znaleźć.
No pokaż, pokaż.
Tylko posłuchaj jakiegoś pieska w tym.
O, co to za piesek?
No taki biały. Ma nawet obrazek. I tak się nazywa.
A ta zdróweczko.
Jak się nazywa?
Się nazywa Andrex.
Andrex.
<laughs> Mamy szczoteczki. O, Amelka też ma z pieskami szczoteczkę. Jak się myje ząbki? No, szorować. Myć zęby. Taki sobie wymyśliłaś challenge, to teraz szorować zęby, ale
A.
Nie można tego połykać.
płukać. Nie można połykać pasty, nie.
Długo się też.
Robi się pianę, tu się wypluwa. Bo dzisiaj nie możecie iść do łazienki. Czym zęby? Tylko nie na podłogę, do miski, Amelia. <laughs> Do miski.
Nie śmiej się, jak ja budzę, bo ja chcę wypluć wszędzie.
O. Gdzie?
Będę tu.
Co tam? Co tam będzie, Meluś?
Tu będzie banga.
Bańka?
I banga.
Gdzie?
Nie mogę
Tak.
Ale bańki narobiłyście, ojej.
tego pukać, jejku. Ja wycieram.
Muszę umyć jeszcze tutaj.
Skóra.
Łapki jeszcze musicie umyć, no myjcie się, myjcie.
No. <laughs> Jeszcze zeszło.
No.
Już.
Już? Umyte?
Teraz muszę umyć rączki.
Tak. Rączki umyj.
Kocham tego.
Tego też kochasz? Ojej, a co to jest?
To jest zając biały. Mi poduszkę to moja się patalu. Aj, złapałam ją.
Daj, złapałaś ją.
Tata się to i go złapałem.
Mhm.
Tak.
Tak, złapałaś. Brawo, ślicznie.
A ale nie musi.
Ręce.
Twoje nie musi, pod jedno będziecie spać, nie?
No,
To
Podbierz.
musimy złożyć.
będzie i zombie.
Złożyć, bo to jest wielgaśna.
No.
Mai, dzwoni do moje bit,
Ma nie zobaczcie, jak to wielka jest.
No jest.
a ja tylko nie moje bit.
Bo mamy wielkie łóżka na razie.
Ja tylko...
Dzidziusie nie.
To kto miał? Amelka chciała dinozaura? Łap.
O, i to będę.
Dobra. Oliwia, pandę twoja? O, złapa.
Kocham bandę.
I Oliwia zająca.
Wiesz co było?
I już starczy. Łap.
Jestem mój zając. Ja lubię się.
No, twój zając biały. No tak, dobra. O, tutaj.
Tutaj musi na środku chyba.
A mama.
Musi być.
O, jest poduszka z marszalem. Jest obok dinozaur i zając
Włosy zdejmuję.
To idź mi spać.
biały. Tak, i tu będziecie spać.
Au!
A.
To idź mi spać.
No, trochę ci tu gwiazdki świecą ze słonika Mai, no. Można iść spać. Tata gasi światło.
Masz zgaszone?
Dziwna jestem.
Pa! <laughs> Spać!
Muszę się pokazać. Pała ja?
Do jego,
A jestem za kura.
No, dobranoc!
się.
Przesuwa się pokaż. Czytamy książki na razie jeszcze przed spaniem, tak?
Uj.
W namiocie. Bo jeszcze jednak nie zasnęłyście. Nie? Jednak najpierw książki muszą być.
Nie ma jajko.
Zgadywankę mam.
No, Amelia ma swoją jajka książkę, a Oliwia ma od Mikołaja książkę ze
Ona ma
Kto pracuje?
zgadywankami. Cześć. Oliwia, Weluś, jak się spało? Jak się spało? Jak się spało w namiocie?
Ja miałam kaszę.
Miałeś kaszel w namiocie, ojej, a ty, Oliwia? Ej, a ty jak tam? Jak było? Jak się spało w namiocie? Fajnie czy nie? Fajnie?
Amelia miała łokieć na mnie.
Łokieć miała na ciebie Amelia? No coś ty. To super, dałyście radę. Dzień i noc w namiocie, nie?
Ale no teraz możemy wyjść.
Spać w namiocie to jest wyzwanie. No, to było coś.